Witajcie kochani w kolejnym odcinku zdrapkowym, już trzecim Bajecznej Kasy. Zapraszam Was też na rozdanie. Zasady, wszystko jest pod filmikiem. Trzeba zasubskrybować dwa moje kanały, Zdrapkowy Kosmos, Moje Życie w Polsce i zasubskrybować kanał Planeta 4. Zostawić tam komentarz. No i trzeba mieć 18 lat, bo będą zdrapki do wygrania i jakiś tam prezent. No i oczywiście wysyłka będzie na terenie Polski. Dzisiaj sobie zdrapiemy kolejne zdrapeczki z numerem 13, 14, 14, 15 i 15. Także takie zdrapeczki dzisiaj sobie zdrapiemy po kolei. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne wygrane. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Więc już jestem. Musiałam zrobić małą przerwę. <laughs> Także tak, zaczynamy od trzynastki. Zachęcam Was do oglądania reklam, bo mam nadzieję, że jakoś to rekompensuje te wydatki na te paczki. Nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze będę kupować taką paczkę, ale postanowiłam zaryzykować. Szukamy tak. 18, 38, 39, 5, 11, 15, 35. Siódemka nie ma. 13, 40, 28, 12, 16, 24, szóstka, 37, oboczek, 25, trójeczka, dziewiątka, 19, oboczek, 26, 36, czwórka, 27 i 17. Także kochani, pustak pustakiem goni. Następna zdrapeczka z numerem 14 i szukamy. 37, 23, 15, 33 i dziewiątka. 36, 31, 12, 40, 32, 1, 22, 24, dwójeczka, 38, 14, 39, czwórka, 21, 25. Nie wiem, czy Wam będę polecać takie coś. 27, Trójeczka, jedenastka i osiemnastka. Pusteczka. Chyba tylko Sylwia może drapać te zdrapki udawane, no bo ma szczęście w tym. Wymyśliła to i tak sobie myślę, no nie? <laughs> Ok, 32, 26, 21, 18 i dziewiątka. 34, 22, 15, 40, 13. Czwórka, 17 oboczek, 11, 19, 23. Siódemka, 24, 12, 33 i ósemka. No kochani, trzeba mieć też farta wybrać same pustaki, nie? <laughs> 35, 27, chociaż nie, pustaków to każdy potrafi wybrać. I 37. No, kolejna zdrapka, kochani, pusta. Kolejna zdrapeczka z innej paczki z numerem 15. To już ile zdrapaliśmy? 3, to jeszcze dwie nam zostały. No dobrze, drapiemy. Jedynka, 15, 38, 31 i 27. 11, 16, 6, 19, dziewiątka, 37, 33, dwójka, 14 i 25. Trójka, 32, 36, 12, 23. Mamy skrzynię, kochani. Kolejną skrzynię mamy. To się cieszę. 18, 21, 28 i czwóreczka. A pod skrzynią mamy 10 zł i mamy kolejne 20 zł. Także kochani, no cieszę się chociażby tym, <laughs> ale zauważyliście, same skrzynie mi tutaj się trafiają. No niechby się trafiła jakaś taka porządniejsza ta skrzynia. I kolejna zdrapka z numerem 15. Może też będzie szczęśliwa. 16 szukamy, 38, 28, 34 i 35. 8, 26, 22, 15, 9.
Wow, mamy woreczek. No, tylko wygraną, ale dobra. Mamy skrzynię, mamy woreczki, także szukamy teraz cyferki. 6, 27, 11, 19, dwójeczka, czwórka, 17 oboczek, 25, 37 oboczek, piątka, 21, 29 oboczek, 33 i 36. No niestety cyferki nie ma, ale patrzymy, co my mamy pod tą. 20 zł mamy, no dobra. Także bardzo się cieszę. No coś tam ruszyło, kochani. Bardzo się cieszę. Mamy na razie skrzynki i skrzynie i worki, no ale jeszcze nie trafiły się nam żadne, że tak powiem, żadne cyferki, więc czekamy na cyferki. No, dzisiejszym odcinkiem jestem zadowolona. Zdrapałam 5 zdrapeczek, dwie były wygrane i mamy tutaj 20 zł, tutaj mamy też 20 zł, także super. No, cieszę się już. Jeszcze nam zostało 3 odcinki, bo mamy tutaj jeszcze 15 zdrapeczek. Czy dwa, Boże, już dwa, przepraszam, ojejku, jeszcze dwa odcinki zostało. Pamiętajcie o konkursie, znaczy o tym rozdaniu, pamiętajcie o zasadach, oglądajcie reklamę. No i kochani, do następnego odcinka. Buziaczki, papa.